Powoli rak piersi staje się taką chorobą przewlekłą, nawet wtedy, kiedy jest bardzo zaawansowany. Mamy ponad sto w tej chwili we wszystkich nowotworach, we wszystkich wskazaniach, ponad sto nowych leków, które są refundowane we wszystkich nowotworach, nowych cząsteczek. W raku piersi tych nowych leków jest około jedenastu, czekamy na, czekamy na kolejne, także dostęp do tych metod leczenia jest ogromny. Musimy się uczyć, my lekarze, którzy się zajmujemy leczeniem raka piersi, ale chcemy również, żeby nasze pacjentki były wykształcone, żeby były świadome, żeby nie czerpały wiedzy z internetu, gdzie jest pełno zupełnie niesprawdzonych informacji, które zamiast pomóc, to mogą zaszkodzić. My chcemy, żeby ta wiedza, którą, którą Wam przekazujemy, była sprawdzona, rzetelna, oparta na dowodach naukowych. Leczenie to jest jedno, ale za ponad pięćdziesiąt procent naszego zdrowia e, odpowiada styl życia, czyli to, co możemy zrobić sami dla siebie. No często nie mamy tej świadomości, e, a to jest bardzo ważne. Także te informacje również chcemy przekazać na e, konferencji e, i wspierać Was na każdym etapie, nie tylko w gabinetach lekarskich, ale także poza nimi. Dziękuję bardzo. I proszę jeszcze o zabranie głosu Leszka.
Witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo miło w ogóle powitać wszystkie Panie i Panów w imieniu Oddziału Chirurgii Piersi i Rekonstrukcji Białostockiego Centrum Onkologii, jak i wszystkich pacjentów, jak i wszystkich pracowników Breast Cancer Unit Białostockiego Centrum Onkologii. Wzbudzanie świadomości pacjentów jest naszym głównym celem, ponieważ dzięki temu my możemy raz, że lepiej leczyć, dwa, że możemy mniej okaleczać tych pacjentów, możemy przywracać, że tak powiem, kobiecość pacjentom i tego byśmy sobie życzyli. Także dzięki świadomości pacjentów my nie będziemy musieli robić dużych, okaleczających zabiegów, przede wszystkim po to, żeby dać Państwu, dać Paniom szansę na całkowite wyleczenie, że tak powiem, w pełnym, w pełnym wymiarze. Także świadomość jest naszym głównym celem i mam nadzieję, że w czasie tego spotkania będziemy wzbudzać świadomość u Państwa. Pa-, Państwo dalej będziecie to świadomość przekazywać wszystkim znajomym po to przede wszystkim, żebyśmy mieli szansę leczyć Państwa optymalnie i najlepiej, jak tylko można. Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie. No i o zabranie głosu poproszę przedstawicieli województwa podlaskiego.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy się przyczynili do dzisiejszej konferencji. Jest to miejsce, gdzie Panie jako pacjentki możecie tak już trochę nawet nieformalnie porozmawiać z ekspertami i najlepszymi lekarzami w, w leczeniu raka. Też dziękuję tym, którzy pokonali raka i są dzisiaj z nami. To właśnie Panie jesteście nadzieją, że z tą chorobą można wygrać i myślę, że to, co jest najważniejsze, to aby z dzisiejszej konferencji poszło takie przesłanie, które Które razem z panią marszałek sobie jako taki przykład do działania w zarządzie województwa wybraliśmy. Profilaktyka. Mówienie do naszych przyjaciół, w naszych rodzinach, że najważniejsza jest profilaktyka, że musimy się badać, musimy dbać o styl życia, bo to, jak żyjemy, czy, czy pilnujemy diety, czy uprawiamy sport, czy właśnie badamy się profilaktycznie, może nas uchronić od, od różnych chorób i myślę, że to będzie najważniejszy przekaz dzisiejszej konferencji. Życzę wszystkim udanego dnia, żeby przyniósł Państwu same pozytywne nastroje. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy ślicznie. I pani wicemarszałek.
A ja może troszeczkę dłużej i inaczej podejdę do tamtego mikrofonu. Szanowne Panie dzisiejszej konferencji, szanowne Panie z całego świata w trakcie i po leczeniu raka. Ja słyszę wiele historii kobiet, które przeszły chorobę nowotworową i większość z nich mówi, że życie się zmieniło, że życie zmieniło się na lepsze, że bardziej są zadowolone z życia i widzą je trochę inaczej. Ja dzisiaj zacznę od takiego, od takiego może hasła, że życie, jakie znasz, może zmienić się w jednej chwili. Ja co prawda nie chorowałam onkologicznie, ale moje życie, które znałam, zmieniło się w jednej chwili trzy razy. Pierwszy raz dwadzieścia dwa lata temu, kiedy w wieku dwudziestu jeden lat odszedł w wyniku wypadku mój syn. I ani razu nie zapytałam Pana Boga dlaczego. Uznałam, że to było Jego działanie i że zabrał mojego syna w najlepszym dla niego życia momencie. I chociaż <clears throat> było w pewnym momencie tak ciężko, że nie dałam rady ani żyć, ani umrzeć, to dzisiaj mogę powiedzieć, że moje życie od tego momentu zaczęło zmieniać się najlepsze, na lepsze. Drugi raz moje życie, jakie znałam, zmieniło się w jednej chwili, kiedy mój najukochańszy wnuk w trzecim roku swojego życia w przedszkolu usłyszał coś nie tak. Dzisiaj jest w drugiej klasie, uczy się dobrze, jest mądrym chłopczykiem, ale wiem, że jest coś nie tak. A trzeci raz moje życie, które znałam, zmieniło się w jednej chwili, kiedy trzy lata temu pandemia zabrała mi męża. Trzy, trzynaście dni.
Trwała walka, w zasadzie to nie walka, bo mąż pytał, kiedy przyjdzie. Ja wiedziałam, że może nie wrócić do domu, ale do końca miałam nadzieję. Dzisiaj jestem osobą, która cieszy się życiem, gdzie mam w sobie dużo wolności, radości, ale też i pokory. Cenię jakość życia, ale w znaczeniu takim, że nie chodzi mi o jakość ani mieszkania, ani ubrania, ani jedzenia, tylko o jakość czystego sumienia, prawdy, yy, uczciwości i uczciwej pracy. I mam dwa marzenia. Pierwsze to, ażeby wybudować chociaż jedno hospicjum albo i kilka w naszym województwie, takie, jakie wybudował ksiądz, nieżyjący już ksiądz Jan Kaczkowski w Pucku na Wybrzeżu, z taką uważnością na człowieka, z miłością na ostatniej drodze życia, żeby i mm, mam tak zapisane o nim, że Jan Kaczkowski dla wielu był nauczycielem, nauczycielem, który inteligentnie i z humorem uczył, jak rozmawiać o rzeczach ostatecznych. Był podziwiany przez wierzących, jak i niewierzących. Jego hospicjum do dziś jest wzorem pod względem jakości opieki nad chorymi i ich bliskimi. Moją ambicją jest kontynuacja jego dzieła i stworzenie podobnego miejsca tu u nas na Podlasiu. Jednego lub kilku. I mam nadzieję, że pan marszałek mi w tym pomoże. A drugie marzenie to kiedy już wszystko, po zrealizowaniu tych wszystkich swoich planów, po prostu chcę wyruszyć na szlak Jakubowy. Będę bardzo się cieszyła, jeżeli będzie ze mną w tym szlaku szedł mój wnuk i też chcę zaoszczędzić tyle pieniędzy, żeby i nie śpieszyć się, i na nic nie oszczędzać, nie zatrzymać się tylko w Santiago de Compostela, ale pójść do samego oceanu, rozpalić ognisko yy, i podziękować Panu Bogu za życie. Życzę Wam, żebyście były zadowolone z życia. Dbajcie o siebie, cieszcie się życiem, życiem i wszystkiego dobrego.
Pani Marszałek, Panie Marszałku, ja do tych marzeń chciałabym też dodać jedno nasze marzenie. No nie takie małe, duże marzenie, żeby wreszcie powstał nasz Breast Unit, oddzielny budynek, na który już długo czekamy.
No te przyznane środki wcześniej jakoś do nas nie docierają, budowa się nie rozpoczęła. Pacjentów, pacjentek mamy coraz więcej. W tym roku to już będzie na pewno ponad osiemset nowych zachorowań, nowych raków piersi. Trochę się dusimy już i to wszystko się opóźnia, także liczymy naprawdę na, na Państwa pomoc, żeby jak najszybciej ten budynek mógł zacząć być budowany i żeby powstał właśnie dla naszych chorych, żeby to leczenie mogło przebiegać w znacznie lepszych warunkach niż w tej chwili, chociaż i tak nie możemy narzekać, ale, ale po prostu jest ciasno. Także liczymy na pomoc.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, powstanie tego budynku jest jednym z najważniejszych naszych zadań, które sobie stawiamy. Przyznaję rację, Pani redaktor, są pewne opóźnienia w przekazywaniu tych środków. Możemy Pani dać słowo, że nie ma tygodnia, byśmy z Panią Marszałek i z Burnos nie lobbowali, nie jeździli do Warszawy, żeby te, te drogi przekazywania pieniędzy przyspieszać i poszerzać. Te, te, ten projekt jest zdecydowanie czymś najważniejszym, który, który my jako zarząd województwa musimy, musimy to zrobić.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękuję pięknie. Jeszcze poproszę tylko doktora Arłukowicz i doktora Kozłowskiego.